Witam w pierwszym z siedemdziesięciu pięciu dni wyzwania siedemdziesiąt pięć soft. Poziom mojej ekscytacji dziesięć na dziesięć i mam nadzieję, że tak zostanie do listopada, chociaż jak patrzę na te drzwi z numerkami, to wydaje mi się, że to zajmie całą wieczność. Ostrzegam, że istnieje możliwość, że przez te siedemdziesiąt pięć dni będziecie tu widzieć siedemdziesiąt pięć porannych owsianek, bo można je zrobić na tyle kombinacji, że chyba mi się nigdy nie znudzą, a rano nie muszę się męczyć ze śniadaniem. ósma trzydzieści, także idealna godzina i korzystając jeszcze z wakacji i wyjątkowo pięknej pogody, zarządziłam wyjazd do parku, ale z planem malowania obrazów. Ja swoją edukację plastyczną zakończyłam w przedszkolu, ale to miał być po prostu luźny, miły poranek mamy i syna, także był koc, hamak i dużo śmiechu.
No.
I dużo spadających liści, jakby był koniec września. Ale nie spodziewałam się, że tak nam spodoba się ta atrakcja. Młody umówił się z kolegami na granie, więc wróciliśmy koło południa, odgrzałam obiad i moja mini dawka słodyczy na ten dzień. Genialne są te rurki. Po południu młody miał jeszcze trening, ale jadąc zarządził postój i kupno kolejnych palet. Także duma, że ogarnęłam chyba nowe hobby, a że trening młodego trwa prawie dwie godziny, to uznałam, że skorzystam i zaliczę swoją partię aktywności w ramach wyzwania i pyknęłam czterdzieści pięć minut takiego szybkiego spaceru i kolejny punkt wyzwania zaliczony. Woda prawie wypita, miałam jeszcze chwilę, więc przeczytałam też te dziesięć stron książki. Wracając odebraliśmy na nocowanie kolegę Antka i tym sposobem chwilę przed dziewiętnastą robiłam już kolację, co mnie bardzo cieszy, bo daje mi okno żywieniowe około jedenastu godzin tego dnia. Przygotowałam jeszcze od razu owsiankę na jutro rano i porcję białkowych lodów z kefiru i do zobaczenia w pozostałych siedemdziesięciu czterech dniach.